Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Nie wiem, co Państwo na to, ale ja jestem gorącym zwolennikiem Świątecznej Orkiestry Pomocy. Orkiestry Świątecznej Pomocy, Boże. Jestem zwolennikiem i się pomyliłem w nazwie. Przybył dzisiaj do nas specjalnie w tej sprawie chyba pan Little Moritz. Cześć, chłopaku.
Hi.
Bo w Stanach Zjednoczonych to też ta orkiestra jest znana i ludzie zazdroszczą. Prawda to jest?
A, bardzo znana ta jest orkiestra w Stanach całych, bo wszyscy zazdroszczą, że Polacy taki naród, że potrafią tak kurde zrobić, jak nikt na świecie tego nie umie zrobić, że Jurek jest okej, a jeszcze jest biznes na tym, a my w Ameryce jest biznes i my się cieszymy jak biznes, a nie jak w łapciach chodzi podarty biznesmen. Biznesman. No, a jest orkiestra zaraz <laughs> i ja sobie nawet z tej okazji kapelusz sprawiłem, dostałem od jednego kowboja z Barczewa, a zresztą buźka.
Dobrze, bardzo proszę w takim razie, panie Little Moritzu, zapraszam. Jedziemy.
Jeżeli ktoś ma głowę na karku i wielkie serce, chrzanić matołów i niedowiarków nie trzeba więcej. Dzisiaj do ciebie kreślę dwa słowa, nędzny hejterze. Bo gdy się z dupą pomyli głowa, w rozum nie wierzę. Gdy horyzonty razem z rozumem masz raczej kusę i narodową za nic masz dumę, jesteś fajfusem. Człowieka jeśli widzisz dla ludzi takich jak Jurek, spróbuj raz jeden chociaż obudzić w sobie kulturę. Tę ci wyskropku dam właśnie radę, bo los to sprawi. Plując na Jurka stugębnym jadem, sam się udławisz. Czego ci życzę w mało serdeczne wchodząc rejestry. Ktoś cię podłączy, wtedy bezpiecznie pod coś z orkiestry.
Bardzo się cieszę, że mamy <laughs> podobne zdanie w tej sprawie. Do zobaczenia. Hi. Proszę Państwa, dzisiaj jest, no nie ukrywam, że jest czwartek. I to 9 stycznia jest. No i imieniny obchodzą, <clears throat> dzisiaj imieniny obchodzą Adrian, Antoni i Piotr oraz Adrianna, Alicja, Julian, Marcelin, Marcelina, Marcjanna, Mścisława i Przemir. I wszystkiego dobrego kochanym Państwu solenizantom, nietypowe święta, Dzień Ligi Ochrony Przyrody i Dzień Moreli. Ciekawe, czy jest Dzień Treli. Mogliby połączyć z Dniem Moreli. Przysłowie na dziś: styczeń, styczeń, wszystko studzi, ziemię, bydło, ludzi. To taka mądrość ludowa. Cytat dnia, wiesz, Adam Mickiewicz, nie zamiar podług sił. Nie zamiar podług sił, ale siły mamy dzisiaj na tyle, słuchajcie, żeby jeszcze grę półsłówek pani Beaty Engler, która przysłała sporo towaru dzisiaj. Muchy w rajtkach. Ciekawe, ciekawe. Dziękuję Państwu serdecznie. Ej, pan Little Moritz też dziękuję. Trzymajcie się, widzimy się jutro.